O, mamusia.
Mamusia.
No to idź gadać. Albo, albo na lajcie gadaj. No, mamusia dzwoni. Z Niemcowni. Codziennie to samo. Dlatego Ewa mówi, że to o, kara, na karę trzeba dzwonić. O, zobaczcie, o, teraz zobaczcie, Ewa K. jest na czacie, do Wojciecha pisze, napisywuje, a gada z mamusią, nie? No, to jest ciekawe. Słucha mamusi, a na czacie pisze. O, Ewa pisze, że prawie już kończy gadanie. Patrzcie, ona gada z mamusią, a pisze na czacie. O, skurwesyn. O, widzicie, Ewa na czacie, a z mamusią niby gada. O, skurwesyn. Oho. Koniec, koniec już. Już, kurwa, już. Szczęśliwa. A czy nie masz bluzy, żeby się nakryć, bo będą ci cięły, nie? Ale weź sobie bluzę, bo tutaj też są. Ja mam też bluzę, bo konflikt. Już uwolniona, już koniec kary. To ci mamusia nagadała. A nie wiesz? Czytałaś czata i nie wiesz, co ona do ciebie mówiła? Mhm.
Bo nie było na głosie. Nagadała się, nagadała.
I co ci nagadała, dziadek?
Właśnie nie za bardzo wiem.
Nie wiesz? Nie słuchała się jak zwykle. No właśnie. To, bo to ja to... Ja powiem wam tak, związek z Ewą to też nie jest taki, kurde, taki prosty. Bo to jest tak jakby mieć w jednym ręku karnister z benzyną otwarty, a w drugiej ręce zapalniczkę. I tak się, wiecie, bawić. Przekładać z ręki do ręki. No, no.
<laughs> Wybuchowo.
Był czas przywyknąć. O, skurwes.
No, to już nie ma co narzekać. <laughs> Zarabiam coś czy nic? Taka to mamusia.
Eee.
Jezu, niedługo przyjedzie.
Mhm.
Babcia jak przyjedzie, to rozwali znowu całą kasę w jeden miesiąc. Nie wiadomo na co. Nic nie kupi, kasy nie ma. Skarpetę nie kitra. Ale dobra, odbębnimy półtora miesiąca. Pojedzie sobie. No, agentka z niej równa.